Ech, może pikać podczas tego nagrywania, bo Michał do mnie pisze. Michał z Polonii Amerykańskiej, bo Michał ze mną się skontaktował i było wszystko w porządku, bo oczywiście ja wszystkich lubię. Wszystkich lubię i tu się okazuje, że Ameryka zadzwoniła do mnie, Stany Zjednoczone, właśnie Floryda, przedstawiciel Polonii Amerykańskiej, Michał. No i właśnie. Czego się zaczęło może tak? Właśnie wszystko od tego, że byłem u pana Andrzeja, prezesa w Sosnowcu i Michał to zobaczył i mówi, że jeden film zobaczył i tutaj poszukał kontakt do mnie i zadzwonił. Mówi, że tutaj by mnie widział jakoś takoś w polityce i o polityce, o polityce, tak. No i właśnie miał pomysł, żebym udał się do któregoś z posłów i mu nagadał. Poprzypominał mu te wszystkie rzeczy oczywiście, bo Michał jest w Stanach, pewnie by zrobił sam. Michał mówi, że Rafał, może ty byś poszedł do jakiegoś posła. Właśnie, oczaruj posła chyba tak. No nie wiem. W każdym razie tak to było po pierwszym telefonie. Oczywiście drugi telefon, trzeci telefon, to już Michał mi rzucił słuchawką. Bo tutaj z początku to ja byłem wielkim patriotą chyba dla Polonii Amerykańskiej i dla Michała, skoro zadzwonił tak. Chciał ode mnie, od Polaka, jakąś informację. No i tutaj się okazuje, słuchajcie, po rozmowie drugiej i trzeciej, że ja będę miał wizytę w domu jakichś ludzi z P P M. Ludzie z P P M, proszę bardzo, ciekawe, czy są Polakami na pewno, bo oni przyjdą do mnie z wariografem. Ludzie z P P M-u, czyli sami się zbadali na wariograf, czy są Polakami, bo oni są specjalistami od badania Żydów. Właśnie, więc ludzie z P P M-u sami to sprawdzą, czy jestem Żydem, bo tutaj się okazało w drugiej, trzeciej rozmowie, jak Michał mi mówi, rzucał słuchawką, właściwie to ja się zachowuję jak Żyd w tej chwili, już nie jak Polak oczywiście, tutaj już będzie wizyta oczywiście z P P M-u, czyli złożą ci wizytę w domu i sam ściągniesz spodnie, zbadają cię na wariografię, mamy wariograf i mamy ludzi do tego przeszkolonych, amen. Kończę. Nie zasługujesz na to, by ci poświęcać więcej czasu, wal się. O kurde. No właśnie, to... Nie wiem, no Polonia Amerykańska, proszę was, proszę was. Ja was lubię, ja was lubię, może tak. I teraz widzicie, kontakt z Polonią Amerykańską kończy się tym, że w pewnym momencie ktoś mi przyjdzie do domu i będę musiał mu spodnie ściągnąć. Dla Polonii Amerykańskiej będę musiał się rozebrać, sprawdzą, <laughs> czy nie jestem obrzezany. Michał mi się zapytał, czy jestem obrzezany. Potem pierdol się, Rafał. Tak, Żydzi tak mają, próbują nie Żydów zagadać. Czyli ja, Żyd, próbował zagadać nie Żyda Michała, odciągając Michała, czyli Polaka, od tematu, przerywając Polakowi, nie dokończąc Polakowi i śmiejąc się głupio, jak ja przed chwilą, <laughs> Polakowi. Czyli kto tak robi? Właśnie, pierwsza rzecz, czy jesteś obrzezany?
No i właśnie, że ja będę miał kontakt z Michałem, bo Michał jest w porządku, to jest patriota, walczący patriota, który nikomu nie ufa, można powiedzieć. <laughs> Właśnie, a jak ja bym się przyznał może Michałowi tutaj na kanale. Michale, jestem stuprocentowym Żydem, to czy mogę uniknąć wizyty ludzi z P P M-u i ściąganie spodni? Czy mogę na przykład, jakby przyszli, napisałbym wam takie oświadczenie. Rafał Stępniak jest Żydem z pokolenia na pokolenie. Od samego początku, czyli właściwie prapradziad, widział się z takim panem, jak się nazywał Mojżesz. Bo chyba tak, mój prapradziad musiałby widzieć Mojżesza. Potem moja rodzina mieszkałaby nigdzie indziej jak w Izraelu. Oczywiście rozjechali się po świecie z tego Izraela po to, by jątrzyć na przykład tutaj akurat moja rodzina chyba w Polsce. Więc moja mama, oczywiście Żydówka, z Galicji, z dziada pradziada Żydówka, mojego dziadka, pradziadka i wszystkich Żydów z mojej rodziny wyłapano. Mieszkaliśmy w centrum miasta, to ja nie wiem. Wśród Polaków oczywiście, bo oczywiście naszymi sąsiadami są Polacy, tylko my jedyna rodzina żydowska oczywiście. No i mój tata Żyd, który pochodzi z środkowej Polski, spod Opoczna, ze wsi. Byłem na tej wsi, ja tam nie widziałem nigdzie symboli żydowskich, to po pierwsze. W mojej rodzinie, tam od mojego taty, to wszyscy chodzili do katolickiego kościoła, tam nie było takich żydowskich innych rzeczy. Właśnie ciekawe, bo jakoś za dzieciństwa nikt mnie nie wyzywał od Żydów. Nawet widzicie, jak mnie nie znał, bo to chyba można rozpoznać, czy tam. Potem się już wyzywa, tak? Najpierw się nie wyzywa, a potem się wyzywa, więc ja do tej pory nie byłem wyzywany od Żydów, no a teraz widzicie, Michał tutaj ma wysokie podejrzenie, że jestem Żydem. To mówię, Ewa Ruskowska też miała wysokie podejrzenie o to, że będę mataczył, proszę bardzo. Prokurator też tak uważał. Policjanci uważają mnie za przestępcę, to Michał mnie uważa za Żyda. Proszę bardzo. I wystarczy mu wariograf, ściągnąć spodnie. I co? No właśnie, co by się okazało, że podczas tego wariografu okazałoby się, że tutaj wariograf jednak wskazał, że Rafał jest Żyd. Czyli tak, mieliby już dowody. I teraz co? Do widzenia, do widzenia, P P M, tak, fajnie herbatka smakowała, idźcie, co mi teraz zrobicie? Po co wam to potrzebne? To wtedy musieliby co mi zrobić? Zgadnijcie co? Michał mi napisał wcześniej. Co mi tutaj zrobią? Co mi tu zrobią? Aha, właśnie, bo zaczęło się od tego, że ty nic nie robisz dla Polaków i Polski.
No, braliśmy udział w weselu Wyspiańskiego.
Oczywiście, że nic nie robię. Siedzę w domu, nic nie robię. Czasami wychodzę do urzędów załatwiać sprawę, a resztę nic nie robię. Ponieważ pracuję dla Żydów. Czyli ja pracuję dla Żydów, no a dla kogo mam pracować? Jak jestem Żydem, to pracuję dla Żydów, przecież chyba nie dla Polaków. No właśnie. Ja tylko, że ja z tymi Polakami tam nie walczę. Jak idę do tych Polaków, tam w tych urzędach i tak dalej, to jakoś nie walczę z nimi. Czyli trochę dla Polaków jestem mimo wszystko, chociaż pracuję dla Żydów. I Michał mi tutaj mówił, że zablokuj się sam, bo ja mam problem cię zablokować. I mówię, aha, Czyli tak, Michał do mnie zadzwonił, rzucił dwa razy słuchawki, zaczął pisać i mówi teraz: Rafale, zablokuj mnie. Przed... <laughs> Zablokuj mnie! O, tak. I ten film, rozmowa z prezesem sądu, to była żydowska ustawka. Oczywiście, że to była żydowska ustawka, ponieważ my Żydzi tutaj się zawsze dogadamy i możemy zrobić ustawkę, bo z Polakiem to ja bym nie zrobił ustawki. A więc tak, ja byłem Żydem, Andrzej był Żydem, Maciek z Czeladzi też był Żydem i jeszcze było dwóch Polaków, policjantów oczywiście. Więc prawdopodobnie jesteś Żydem, jeśli ci to udowodnimy, to skończysz w dole z wapnem. Tam skończę w dole wapnem, czyli najpierw żywy w wapnie w dole, potem zabity i zostawiony, czy co? Czy skończę, to chyba nie wyjdę, czyli zabicie jest przed dołem, czy w dole, nie wiem jaka jest procedura, czy można sobie zażyczyć chociaż. Sprawdzimy cię oczywiście, mamy ludzi w każdym województwie. Właściwie oni już powinni jechać dwadzieścia kilometrów z Katowic, to oni tu płyną raz dwa. Sprawdzimy każdego, mamy swoje sposoby. No właśnie. I wtedy porozmawiamy. Przyjadą z badaniami na biografię i teraz to porozmawiamy. Gdzie? Pozdrawiam Polonię amerykańską, oczywiście odzywajcie się do mnie, bo możemy mieć wspólne tematy, oczywiście, oczywiście. Tylko że jak już się zajmujecie polityką, to ja muszę przechodzić przez to wszystko. Dlaczego ja przez to muszę przechodzić, słuchajcie? Dlaczego ja muszę przechodzić przez te pisania, przez te rzucania słuchawką? Jak ktoś chce ode mnie coś, to sobie umie zadzwonić. Wcześniej sobie zaprojektować, co ode mnie chce, z czym dzwoni w ogóle, a nie, że się rozgaduje, rozgaduje, rozgaduje. Bo z czego te słuchawki się rzuciły? Ano, oczywiście pewnie z niezrozumienia, czyli nie szukamy niczego niż swój własny umysł, więc umysł Michała zadzwonił do umysłu Rafała. I umysł Michała robił jak umysł Michała, Rafał robi jak umysł Rafała. Umysł Michała nie poinformował Rafała w ogóle o czymś takim, że no, Michał powinien od początku. Rafale, nazywam się Michał, proszę bardzo, i teraz tak. U mnie rozmowa wygląda tak. Ja mówię pięć minut, potem ty mówisz pięć minut, potem ja mówię pięć minut, potem ty mówisz pięć minut, potem ja mówię pięć minut, potem ty mówisz pięć minut. No właśnie. Tak by mnie tak Michał poinformował, czyli Michał mówi, nie wolno mi przeszkadzać przez pięć minut, oczywiście. Potem ty masz swoje pięć minut, potem znowu ja mam pięć minut, a potem Rafał mi pomożesz. Potem zrobisz i masz mi obiecać, że pójdziesz do posła. To są moje warunki. To Michał mi przyszedł z takimi warunkami ze Stanów Zjednoczonych. Właśnie, jak się odnieść do takich warunków? Słuchajcie, no to pierwsza rzecz, to ja mówię tutaj nie, Michale, nie będziemy tak, bo ty chcesz debaty robić z Rafałem. To ja mówię tak, debaty to mamy przykład w telewizji, to dlatego nie oglądam telewizji, bo właśnie przez te debaty, może tak od debaty do debaty, od debaty do debaty, data w kalendarzu się zmienia, tak wyglądają debaty, więc ja mówię, Michale, nie debata, to właśnie, jak nie, to jest mój warunek, no to proszę bardzo, bach. No.
Czyli nie można Michałowi przerywać. Ja mam rozmawiać w takich warunkach z Michałem. No właśnie, widzicie, z takim umysłem trzeba rozmawiać. Michał dzwoni w słusznej sprawie oczywiście, tylko że mówię, no tutaj trzeba się spotkać w pół drogi i nie pisać takich rzeczy, jak się chce od kogoś coś, to się nie pisze wal się, pierdol się Rafał, narka, narka można pisać. Good luck amigo, to jest miłe, tutaj Michał napisał, o. To czekam na dalszy kontakt z Polonią amerykańską oczywiście, to jest.
Make it work. We make it work.
We make it work.
Make it work. Work, work, work. We make it work.
We make it work.
Make it work. Work, work. We make it work.
We make it work.
Make it work. Work, work.
We make it work.
Yeah.
We make it work. We don't give up. No, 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 the hurt.
Yeah. We make it work.
Sometimes it goes from terrible to worse.
We make it work.
But when push comes to shove,
Come on, come on.
no, we never give up.
We make it work.
'Cause it's all about love.
Come on, come on.
We make it work. Work.